Wielkimi krokami coraz mniej młodych osób decyduje się.
To jest bardzo ważne i Europa i świat ma dokładnie ten sam problem. Prosimy powiesić to na ścianie i zapraszamy. I przede wszystkim?
Przede wszystkim kształcenie młodych roczników. No oczywiście jesteśmy wszyscy wolni, wybieramy sobie swój własny kierunek studiów.
Czyli kompetencje i edukacja przyszłości. Postulaty na ścianę, proszę bardzo. Postulaty na ścianę. Proszę Państwa, zapraszamy do dzielenia się swoimi postulatami. Zapraszamy do dzielenia się swoimi pomysłami. Po to jest ta ściana i tutaj po to na Państwa czekamy.
Dwa krótkie problemy. Problem pierwszy to przy polskiej mentalności, która nam się jeszcze długo nie zmieni, trzeba zmienić upublicznianie oświadczeń majątkowych. A druga rzecz, taki problem, że w Polsce ponad 20% jest zatrudnionych już w budżecie, tymczasem we wszelkich radach miejskich, radach gminnych ponad 90% radnych to pracownicy budżetu i te proporcje nie są słuszne. Natomiast jak to zmienić, jeszcze nie wiem.
Będziemy się nad tym zastanawiać. W takim razie ważny postulat.